Dzisiaj wycieczka inna niż wszystkie. Busika zostawiliśmy w bezpiecznym miejscu, a my zapakowani w przyczepkę, w sakwy, lecimy trasą Velo Dunajec. Plan jest taki, żeby zajechać jak najdalej się da. Chcieliśmy zajechać do Tarnowa, ale niestety nie mamy stamtąd jak wrócić do Nowego Targu w niedzielę po samochód. Więc e, zajedziemy ile się będzie dało i potem wrócimy tą samą drogą, tylko od drugiej strony jeziora. Słynny podjazd w Falsztynie. O, Materdeju z przyczepką i sakwami. Na haku jest rzeźnia. Chyba będę musiał zejść. Ale do mnie ostro ciśnie. Jak na pierwszą wyprawę z sakwami. Zaprawiona w boju. Jak jest?
Momentami ciężko, ale pozytywnie.
Kurczę, muszę przyznać, ta trasa jest zajebista. To piękny widoczek wzdłuż. Piękny widoczek wzdłuż Dunajca. Dosyć gładko, przyjemnie. Na odcinku przy Czorsztynie sporo ludzi, bardzo dużo wycieczkowiczów, ale mamy Boże Ciało, więc nie ma czemu się dziwić. Aczkolwiek momentami był taki natłok, że robiło się niebezpiecznie. Ale tu już żywej duszy. O, skręcamy i znów będziemy jechać zaraz przy rzece. Póki co było tylko kilka fragmentów. Tak naprawdę to chyba ten po takiej główniejszej drodze, a póki co to lecimy cały czas ścieżką rowerową. I pyk z góreczki.
Teraz mkniemy wzdłuż Dunajca przez Pieniński Park Narodowy. Co prawda drogą publiczną, już nie ścieżką rowerową, ale ruch jest mały, chill aucik, ale bym sobie spłynął tratwą albo kajaczkiem. To by było. Jedziemy właśnie przełomem Dunajca. Fajny odcinek w cieniu, w lasku, żeby odpocząć od słońca. Chłodek od rzeczki, od rzeczki, od rzeki. <laughs> Płynie. No, tutaj już mamy szuter, więc trochę nas wyczęsie. Krzysia też. Chociaż te amortyzatory w tej przyczepce to całkiem niezłe są. Nie. Bardziej nas tutaj trochę wyczepię. A, wyjedziemy z przełomu Dunajca i czas na jakiś obiadek. Powoli będziemy szukać też noclegu. Jakieś miejscóweczki. Ale robi się nierówno, także chowam kamerę i obie ręce na kierownicę. <laughs> Co brudesku? Krzysiu bardziej brudny niż my. Ale cały pył spod kół leci mu do przyczepki, mimo moskitiery. Ale brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. Teraz czas na obiadek, bo już Krzysiu trochę zgłodniał. Mamy już zresztą szesnastą. Jedziemy od jedenastej, dwunastej. Także bardzo ładnie. Czapa na głowę, bo słoneczko wychodzi. Cia. Idziemy jeść. <laughs> Łap Krzysztofa, łap Krzysztofa, łap Krzysztofa. Spadamy na pole namiotowe, bo idzie burza.
Chcieliśmy dojechać aż do Tylmanowej, ale zatrzymamy się w Krościenku, ponieważ no ma padać zaraz, zresztą już widać, że leje tutaj niedaleko, więc spadamy na pole namiotowe, rozbijamy namiot, zanim zacznie padać. No i tyle no. Idziemy w końcu co zjeść. Mamita gotowa?
Gotowa.
Dobra. Dzisiejszą noc spędziliśmy na polu namiotowym nad Dunajcem, w Krościenku nad Dunajcem. Nic wczoraj nie nagrywaliśmy w sumie po przyjeździe, bo przyszła burza i padało i chcieliśmy się jak najszybciej rozbić. I mieliśmy jechać dalej, ale chyba będziemy wracać w stronę busa, ponieważ Krzysiu z racji tego, że, że cierpi na hemofilię, to sobie zrobił w rączkę i nie do końca jesteśmy pewni, czy jest to wylew, czy nie. Więc musimy to skonsultować ze specjalistą, a tutaj w okolicy takich nie ma. Więc e, no, w razie W chcemy być bliżej samochodu, więc po prostu będziemy wracać w stronę Frydmana i pojedziemy drugą stroną jeziora, a na Velo Dunajec, żeby cały przejechać, przy okazji połączymy go z W T R-ką, wtedy to będzie pięćset parę kilometrów do pokonania. A teraz tak w sumie testowo zobaczyć, czy młody w ogóle w przyczepce wysiedzi. Lecimy dalej. Przepłynęliśmy gondolką przez jezioro Czorsztyńskie. My byliśmy pełni obaw, czy w ogóle można płynąć z przyczepką. Pani w kasie powiedziała, że tak. No musieliśmy wszystko porozpinać i to wrzucić po prostu na, na pokład. A teraz jedziemy dalej wokół jeziora Czorsztyńskiego. Kontynuujemy trasę i powoli zmierzamy do busika. I przed nami kilka kolejnych podjazdów. Podjazdów. Ja już mam dosyć podjazdów.
Mały pit stop na tankowanko z widokiem. Dobre, byku? Hehe. Przy okazji postoju podaliśmy Krzysiowi leki, witaminki, hemoglobinka, znaczy żelazo. A tak wygląda czynnik, który odpowiada za krzepnięcie krwi. Bo krew Krzysia nie krzepnie. W momencie urazu po prostu cały czas się wylewa albo podskórnie, albo do mięśnia, nie daj Boże do głowy lub do stawu, albo do organów wewnętrznych. No i żeby krwawienie ustało, to musimy podać taki czynnik. Ale na razie nie jesteśmy przeszkoleni i może to zrobić tylko specjalista. No, generalnie każdy wyszkolony medyk, czy pani pielęgniarka, ale u nas w kraju niestety nie wiedzą, jak to podawać, mimo że podaje się to tak jak zwykłą kroplówkę, albo pobiera się krew, czyli po prostu wchodzi się igłą do żyły, ale wszyscy się tego u nas w kraju boją, bo hemofilia to dosyć rzadka choroba. No i potem mamy takie jaja, że musimy zakończyć wyprawę i wracać do domu i pojechać do naszego lekarza prowadzącego, żeby mu podał czynnik. Takie życie. No i co zrobić? Przynajmniej próbujemy. Bo najlepszym zaleceniem od lekarza jest po prostu siedzieć w domu i z niego nie wychodzić. A my chcemy, żeby nasz synek jednak trochę świata zobaczył mimo swojej choroby. No. Czyli obiadek zjedzony, witaminki podane i jedziemy dalej.
Have you ever met Miss Lindy? She's a gal with the bright red hair. Now she stands high from all the rest. You know her anywhere. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Well, I love that.
Piękne widoki za nami, piękne widoki przed nami. Pogoda się rozpogodziła, słoneczko wyszło. Także lecimy dalej. Ojeju, co tam się dzieje, młody, co? <laughs> No. Krzysiu sobie gaworzy. Chyba też opowiada o trasie. Ćwiczy mówienie do kamery, tak jak ja. <laughs> I chyba idzie mu to lepiej niż mi.
<laughs> Robi za syrenę, przynajmniej wszyscy go słyszą, nie trzeba używać dzwonka.
Well, Miss Lindy, my Miss Lindy. Well, I love that little girl with the bright red hair. Have you ever seen Miss Lindy? She likes to dance all day. And when she does a rock and roll, it'll take her breath away. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Well, I love that little girl, 'cause she's so fine. Well, Miss Lindy's hair is fiery red, her eyes are water blue. And when Miss Lindy smiles at me, oh, what it makes me do. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Well, I love that little girl, 'cause she's so fine. Well, Miss Lindy's hair is fiery red, her eyes are water blue. And when Miss Lindy smiles at me, oh, what it makes me do. Well, she's
Powoli nasza przygoda dobiega końca. Dojeżdżamy do Frydmana, do busika. Zmienimy opatrunek Krzysiowi. Zrobiliśmy opatrunek z altacetu na opuchliznę. I zobaczymy, co dalej.
girl with the bright red hair. Well, Miss Lindy, my Miss
Nasza wycieczka rowerowa dobiegła końca i wróciliśmy z powrotem nad jezioro Czorsztyńskie. I okazało się, że jest tu nasz dobry busikowy znajomy, który właśnie pływa tam na łodzi. Złowił rybkę. On robi najlepszą rybę, taką prosto złowioną z wody na grillu. Mm.